Tak, tutaj jest takie sprawy techniczne. Krzysztof nabrał nowej, jak gdyby, energii, bo zawsze jak wczoraj mówiłem, żartowałem, jak przyjeżdżał, tak pobył, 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 pobył. On ma tyle wiadomości, on ma tyle wiedzy, że czasami po prostu spali na panewce, nie? No i trudno było się go po prostu doprosić, żeby zrobił wykład, a tym razem wręcz oburzony mówi, ty nie ma mnie w agendzie. No ale jak ja ci, tak, tylko jak ja ciebie dałem w agendę, to nigdy nie występowałeś, czyli patrzcie, jak to zadziałało. No to mów.
Taka jest prawda. Szanowni Państwo, ja przyjechałem tutaj wczoraj być może troszkę z innym intencją woli, jeśli chodzi o to, co chciałem powiedzieć, ale niewątpliwie zweryfikowałem to troszkę po wypowiedzi pani mecenas Katarzyny Tarnawa, jak również po wypowiedzi pana Jerzego Zięby. Dwie przesłanki z tego wczorajszego wywiadu. Jeśli chodzi o panią Katarzynę Tarnawę, no to ona wyraźnie podkreśliła, że mamy być aktywnymi, mamy działać, a ten, który ma wiedzę i nie działa i jest biernym, to jest współwinny tej całej sytuacji. To jest raz. Dwa, powiedziałem, że na dzień dzisiejszy jedynym wyjściem jest, żebyśmy mogli coś zrobić, to musi być powszechna świadomość tych wszystkich zagrożeń, które mamy. I władza, ta, która do tego doprowadziła, ona się boi tylko tłumu i boi się tylko tej świadomości, o której między innymi będziemy dzisiaj mówić. Z przesłania pana Jerzego Zięby wynikało, że jedynym sposobem na dzień dzisiejszy to jest inicjatywa obywatelska, bo rządy przedstawicielskie nic z tym nie zrobią. I druga przesłanka to jest, żeby ta inicjatywa obywatelska nabrała siły i znaczenia i pociągnęła za sobą większość polskiego społeczeństwa, która jest niezbędna do tego, to w związku z tym, że nie mamy dostępu do środków masowego przekazu, bo jest cenzura prewencyjna, media głównego nurtu i tak dalej, to jedynie można zintegrować wszystkie media społecznościowe, że jak ktoś mówi w ważnych sprawach dla Polski, to musi ta wypowiedź być emitowana przez wszystkie media, bo każde medium ma swoich słuchaczy, a tutaj chodzi o silne wzmocnienie. Szanowni Państwo, Króciutko troszkę się pochwalę. Reprezentuję Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Działamy od 10 lat. Muszę tutaj, proszę Państwa, wspomnieć świętej pamięci głównego współzałożyciela świętej pamięci Marka Adamczyka, jak również honorowego członka profesora Ryszarda Henryka Kozłowskiego, bo my później jeszcze działamy w takim zespole, ja i przedstawiciel OKOPZN, pani Ewa Paradzińska, jak również bardzo oddany i wiele sił włożył w to, ażeby pootwierać drzwi dla nas Bogdan Gizdoń. I proszę Państwa, mówimy teraz o działaniu, więc ja chcę pokazać, być może na tle innych patriotów, że my nie tylko mówimy, ale my działamy. I tak pokrótce wymienię, co myśmy dokonali. Jak dowiedzieliśmy się, że likwidowana jest kopalnia Krupiński, wiedząc, jakie ona ma potężne zasoby, to przystąpiliśmy czynnie do obrony tej kopalni. Mógłbym dużo tutaj wymieniać, ile działań ze związkami zawodowymi, z ministrem, z lokalną społecznością, byliśmy w gminie i tak dalej. Wszystko to spędzło na niczym, ale w związku z powyższym ja złożyłem jako pełnomocnik akcjonariusza, pana Zbigniewa Martyniaka, złożyłem zawiadomienie do prokuratury w Jastrzębiu-Zdroju o możliwości popełnienia przestępstwa na olbrzymią skalę i tam to dokładnie udokumentowałem. No proszę Państwa, ja tylko podam jeden taki przykład. Kopalnia, która ma 40 miliardów węgla koksującego przy całej otwartej infrastrukturze kopalnianej, zapada decyzja o jej likwidacji i od momentu zapadnięcia tej decyzji przez zarząd i przez właściciela, ta kopalnia inwestuje środki inwestycyjne, które później to wszystko zostało zasypane pod ziemią. To tak tylko króciutko. Proszę Państwa, następnie, ponieważ prokuratura nie wszczęła postępowania wyjaśniającego, ja złożyłem zażalenie, oczywiście sąd nie przyjął tego zażalenia. Następna sprawa, proszę Państwa, ta cała tragedia z górnictwem polega na tym, że ministerstwo, a to głównie Krzysztof Tchórzewski w tym czasie, wysyłał tysiące osób, tysiące górników na urlopy górnicze, gdzie były kopalnie, tylko nie miał kto, jak się wysłało 4 lata przed emeryturą i dawało się tym górnikom pieniądze, że nie musieli nic zrobić i mogli być w domu, Straciliśmy na tym miliony wydobycia. Zamiast tą utratę, to mieliśmy ludzi, mieliśmy gotowe ściany do wydobycia, czyli cały front, to my wysłaliśmy tych ludzi, no siłą rzeczy nie mogliśmy produkować tego węgla, ale w zamian za to co roku żeśmy importowali z Rosji ten węgiel. No to proszę Państwa, skala niegospodarności jest przeolbrzymia. Więc w związku z powyższym zgłosiłem do Centralnego Biura Antykorupcyjnego zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa na dużą skalę na pana ministra za to, że bez uzasadnienia ekonomicznego wysłał tych tysiące górników na urlopy górnicze. Proszę Państwa, później żeśmy rozmawiali z wieloma senatorami, posłami z różnych opcji. Proszę Państwa, dziesiątki, dziesiątki rozmów z posłów, żeby dla tego naszego działania otrzymać jakieś wsparcie. Wszyscy posłowie i senatorowie w zaciszu, jak myśmy rozmawiali, oni nam przyznawali rację, ale jeśli chodziło o ich prezentację na forum publicznym, to już była całkowita cisza. Szanowni Państwo, otworzyliśmy, pierwsze zainicjowaliśmy powstanie zespołu parlamentarnego właśnie do spraw kopalni Krupiński i podziemnego zgazowania węgla. Zrobiliśmy to wspólnie z Jackiem Wilkiem, z posłem byłym, więc tylko po to, ażeby posłom pokazać, że górnictwo się nie kończy, że górnictwo i węgiel się nie kończy, że następuje nowa era dla górnictwa, o wiele bardziej efektywniejsza i o wiele bardziej mogąca przysporzyć zysków narodowi polskiemu, to jest tak zwana technologia podziemnego zgazowania węgla. Dwa zdania tylko na tym powiem. Proszę Państwa, Główny Instytut Górnictwa, Polska Akademia Nauk, koncern Państwowy Instytut Chemiczny, Instytut Chemicznej Przeróbki Węgla w Zabrzu i wiele jeszcze instytucji z pieniędzy publicznych rozpoczęto w 2014 roku i zakończono podziemne zgazowanie węgla z bardzo pozytywnym efektem. Oczywiście to było na skalę taką małą, bo tylko zgazowano 250 ton i NIK przeprowadził kontrolę i NIK zarekomendował, żeby to wszystko rozwijać. Niestety na tym zamknięto, a zamknięto do dnia dzisiejszego tylko i wyłącznie dlatego, że te wszystkie koncerny, które przejmą kontrolę nad naszymi zasobami i nad naszym węglem, to one dopiero wtedy to zrobią, jak już prawnie cała kontrola będzie przejęta.
A teraz tylko dodam, a w związku z tym, że prawna kontrola nad naszymi zasobami nie jest przejęta, bo my jako Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych w mojej osobie złożyliśmy pozew o unieważnienie tej uchwały połączeniowej między PKN Orlen a PGNiG. Proszę Państwa, na bazie wyników Głównego Instytutu Górnictwa ja zrobiłem kalkulację, którą nikt nie podważył, że w węglu, który my posiadamy, jest potencjał do wygenerowania zysków 200 bilionów złotych. Proszę Państwa, czy ktoś sobie zdaje sprawę, co to jest 200 bilionów złotych? Oczywiście mówimy tutaj od momentu rozpoczęcia tej technologii do momentu szczerpania tego węgla, który byłby poddany i będzie poddany, to gwarantuję, że on będzie poddany, tylko to wszystko jest przedłużone w czasie, bo jeszcze nie mają prawnej kontroli tu przejętej. Nie będę tutaj wnikał w dalsze szczegóły. Następnie cośmy zrobili, proszę Państwa, to na bazie informacji pochodzącej z Państwowego Instytutu Geologicznego, z Państwowego Instytutu Badawczego, zrobiliśmy, bo co roku jest taki raport, ja się powtarzam być może tutaj, wiele razy to powtarzam, ale też mnie ktoś prosił tutaj, żeby jednak o tych zasobach jeszcze raz coś powiedzieć. Na bazie tego raportu, który jest zatwierdzany przez Komisję Sejmową i rząd, czyli to są bardzo wiarygodne informacje, zrobiłem arkusz kalkulacyjny, czyli dla każdego surowca zobaczyłem, jaka jest cena giełdowa na giełdzie londyńskiej, ilość tego surowca przemnożyłem i tak zrobiłem z wszystkimi tymi surowcami i wyszło mi, że wartość po stronie przychodów to jest około 200 bilionów złotych po stronie przychodowej. Taki jest potencjał w tych zasobach, które mamy. Ale proszę Państwa, to było zrobione 8 lat, 6 lat temu, bo w 2018 roku, ja tego nie aktualizowałem. Od tego czasu ceny poszły w niektórych surowcach dramatycznie, dynamicznie do góry, więc to już jest całkowicie inna wartość. Ale co najważniejsze, że te zasoby, o które ja zrobiłem tą kalkulację, one dotyczą tylko co najmniej 1/10 tych zasobów, które są pod ziemią, bo reszta zasobów to są zasoby prognostyczne, perspektywiczne, które my wiemy, że tam są, ale nie są jeszcze udokumentowane na tyle dokładnie, żeby były ujęte w tych raportach rocznych. Także proszę Państwa, bez kozery wartość naszych zasobów to jest na dzień dzisiejszy co najmniej trylion złotych. I proszę Państwa, wielokrotnie prosiłem o konfrontację ze stroną rządową, z ekspertami rządowymi. Proszę w debacie publicznej spotkać się ze mną i ewentualnie, bo to są takie kwoty, ewentualnie proszę to podważyć. No, pomimo tylu wezwań nikt się nie odważył do takiej debaty przystąpić, co może oznaczać, że oni wiedzą, że tutaj w tej potyczce stanęliby na straconej pozycji. Następny zespół, ponieważ mieliśmy świadomość, jaka jest wartość tych naszych zasobów, to był zespół powołany wspólnie z Robertem Winnickim jako posłem Winnickim jako przewodniczącym, posłem Winnickim jako przewodniczącym tego zespołu, jak również z Grzegorzem Braunem jako jego zastępcą. To był zespół powołany do aktywów Skarbu Państwa, więc celem tego było to, żeby wyedukować posłów w zakresie tych nowych technologii. Więc najpierw pierwsze posiedzenie polegało na tym, że przedstawiłem filmiki nie wyprodukowane przeze mnie, tylko przez instytuty naukowe z całego świata w języku angielskim. Tłumaczył to pan Brown. Jeśli chodzi o podziemne zgazowanie, jak drugi bardzo innowacyjna nowa technologia bioługowania, która jest zastosowana w zakładzie Rudna i tam jest też pokazane instytuty zewnętrzne, co się dzieje w Polsce, że zaczyna brakować pewnych surowców, które nie mogą być wydobyte z dużych głębokości. Jak się zastosuje metodologię bioługowania, to można wydobyć te wszystkie surowce, które są cenne z punktu widzenia możliwości generowania zysku w przyszłości i postępu cywilizacyjnego świata. Więc to też żeśmy tu pokazali. Wykorzystano wtedy, bo to był rok 2020, pandemię i po tej pandemii już tego zespołu nie odnowiono. Następny zespół powołaliśmy z posłem z Kukiz, no, Sachajko, z panem Sachajką i temat tego zespołu jest bezpieczeństwo, jak zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego Polski w oparciu o krajowe nośniki energetyczne, których mamy tyle, że możemy obsłużyć tutaj wszystkie kraje ościenne, a my mimo wszystko importujemy tyle gazu, tyle ropy, tyle węgla. Proszę Państwa, na tym zespole sprowadziliśmy, zrobiliśmy online kilka spotkań online z naukowcami z Niemiec, z Japonii, z Japonii i z Australii. <laughs> Oni tylko potwierdzili te wszystkie tezy, które ja głoszę. Więc też się z tym na dzień dzisiejszy dalej nic nie robi. No i po tym wszystkim nastąpiło te słynne połączenie, tę fuzję, najpierw przejęcie przez PKN Orlen za 1/3 ceny firmy Energa, najlepsza firma z wszystkich spółek energetycznych notowanych na giełdzie warszawskiej. Potem ta fuzja z Lotosem, i gdzie musieliśmy oddać 1/3 majątku prywatnej firmie, bo takie były środki zaradcze wyznaczone przez Komisję Europejską, jak również Urząd Ochrony Konsumencji i Konkurentów. Ale później, proszę Państwa, i to można powiedzieć tak, że na fuzji, na kupnie prawie za darmo energii straciliśmy około 5 miliardów i to ja mówię w oparciu o firmę, która Client F, to nie ja, ona zrobiła wcześniej wycenę tych aktywów i porównała je i tak dalej. Następnie to, co dzisiaj przecież jest wiele było zespołów parlamentarnych i senackich, które dotyczyły fuzji z Orlenu z Lotosem. Proszę Państwa, myśmy tam stracili około 15 miliardów. To gdyby tak wziąć, żeśmy stracili na tym wszystkim około 20 miliardów, no to teraz porównajmy to, co jest trzecia sprawa, fuzja między PKN Orlen a PGNiG. PGNiG ma potencjał do generowania nie 20 miliardów, nie 100 miliardów, nie biliona, a dziesiątki, setki bilionów. Dlatego, że PGNiG przez ten cały okres transformacji został, państwo mu bez wiedzy Polaków różnymi nowelizacjami dało całą informację geologiczną, która została wytworzona w okresie międzywojennym, na którą żeśmy wydali około 400 miliardów, tak ja to oceniam, złotych, żeby wywiercić tyle tych otworów pod ziemią, żeby się dowiedzieć, co my tam mamy. Więc raz oni to już nie Skarb Państwa ma tą informację geologiczną, to już ona jest w PGNiG. I po wtóre PGNiG dano około 250 koncesji na wydobycie węglowodorów. Co to oznacza? Że danie jakiejś jednej firmie 250 koncesji na wydobycie węglowodorów, których my mamy na północy, w środku Polski, tutaj w Karpatki na południu, czyli właściwie można powiedzieć, że pół Polski jest pokryte tymi koncesjami, ale co więcej, w międzyczasie dostali koncesję na wydobycie węglowodorów, czyli ropy naftowej i gazu, W międzyczasie zmienili ustawodawstwo, które mówiło tak, że ten podmiot gospodarczy, który poszukiwał węglowodorów, a węglowodory leżą nawet do głębokości 10 km pod ziemią, to ten podmiot po drodze, on miał koncesję na wydobycie kopaliny zasadniczej, jaką jest ropa naftowa czy gaz ziemny. Ale oni tak sobie zmienili, że po drodze, jak co stwierdzili na 100 metrach, na 200, na 500 i tak dalej, to już wszystko to należy już do nich. Te wszystko, co stwierdzili w czasie, kiedyś takiego zapisu nie było, to wszystko już jest ich. Czyli można powiedzieć, że PGNiG zostało wyposażone, cała struktura geologiczna pod ziemią jest PGNiG. I teraz następuje następna fuzja z PGNiG. Więc proszę Państwa, żeby doszło do połączenia, to prawnie nie będę tu, bo to jest bardzo trudne do wytłumaczenia, ale jest tak zwany parytet akcji. Jeśli zlikwidujemy jedną firmę, jeśli następuje połączenie i liderem tego połączenia jest PKN Orlen, a PKN Orlen w swoim kapitale ma 72% kapitałów obcych, zachodnich, a tylko 27% Skarbu Państwa, on się łączy z firmą, która ma odwrotnie, ona ma 72% majątku Skarbu Państwa akcji, a tylko 27% obcych kapitałów. Więc widzicie tutaj, że to jest powiedzmy przejęcie wrogie tych wszystkich naszych cennych dóbr, które są w tych wartościach niematerialnych, bo PGNiG ma potężne wartości niematerialne w postaci praw do koncesji i w postaci praw do informacji geologicznej, z którą później można jakby bezpłatnie korzystać przy wykonywaniu dokumentacji geologicznej i później dostać ostateczną koncesję na wydobycie. Proszę Państwa, żeby to prześledzić wszystko, to żeby oni, to co oni chcieli zrobić tutaj z tą fuzją, to musieli zmienić dziesiątki nowelizacji w dziesiątkach ustaw. Oni musieli zharmonizować nie tylko prawo geologiczne i górnicze, ale musieli zharmonizować no, wiele innych ustaw, nie będę ich tu wymieniał, bo to jest ich kilkanaście. Bo dlaczego to chcieli zrobić? Bo oni chcieli to zrobić, żeby przejęcie tych naszych zasobów, o których nie informują polskiego społeczeństwa, oni, wy tego nie wiecie od pana premiera, co my mamy pod ziemią, wy tego nie wiecie od głównego geologa kraju. Tam czasami Były główny geolog, pan profesor Jędrysek, coś mówił na kanałach, które mają bardzo niską oglądalność. On nigdy nie wystąpił w mediach głównego nurtu, na przykład po dzienniku, gdzie 10 milionów ludzi to ogląda, tylko zawsze gdzieś te jego wystąpienia, jak oglądałem, to były na poziomie 1000, 2000 i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jakby następna sprawa. Proszę Państwa, zmieniono również zapisy w kodeksie spółek handlowych, które dotyczyły następujących faktów. Jeśli oni już ustalili ten parytet wymiany akcji, czyli całkowicie tutaj jest PGNiG, a tu jest PKN Orlen, to oni to pokazali, że właściwie to jest równo, ten majątek jest równy. Dlatego ten parytet, który opracowali, to był bardzo niekorzystny parytet wymiany akcji, ale sobie wiedzieli, że być może to będzie przedmiotem pozwu o unieważnienie tej uchwały, to sobie zrobili zapis w kodeksie handlowych, tam artykuł 497 czy 509, już nie pamiętam. Uchwała połączeniowa nie może być zaskarżona, jeśli dotyczy tylko parytetu wymiany akcji. Czyli, proszę Państwa, ktoś okradł nas na biliony i to jest najważniejszy punkt i oni mają zapisane w kodeksie spółek handlowych, że to nie może być przedmiotem złożenia pozwu o unieważnienie albo o uchylenie tej uchwały. Myśmy to, proszę Państwa, więc najważniejszą stratą jest to, że został źle określony parytet wymiany akcji. Ale ja wiedząc, jakie są zapisy w kodeksie spółek handlowych, no musiałem szukać innych powodów, bo oni się prawnie tym zabezpieczyli i szukałem, czy oni w tym całym procesie podejmowania tych decyzji nie popełnili jakichś błędów, które wynikają z konstytucji i szeregu innych ustaw, jak ustawa o zarządzaniu mieniem państwowym, jak o niektórych inwestycjach, no szereg innych. I proszę Państwa, ci, którzy przygotowywali pod względem prawnym tą fuzję, to są kancelarie międzynarodowe najwyższej półki. Orlen im zapłacił setki, ponad 100 milionów złotych i oni po prostu nie potrafili, ponieważ było tyle różnych sprzecznych interesów i tak dalej, nie potrafili albo byli tak aroganccy, że nie dopełnili pewnych formalności. I dzisiaj, proszę Państwa, nie podlega dyskusji, że te argumenty, które myśmy wytoczyli, nie jeśli chodzi o ten parytet, to jest najważniejszym punktem, ale myśmy stwierdzili, że ta uchwała połączeniowa została podjęta na podstawie Braku wymaganych dokumentów, a jeśli ktoś mówi, jeśli jakaś uchwała została podjęta bez podstawy tej prawnej, bez tych dokumentów, to taka ustawa nie istnieje i jest nieważna. Więc proszę Państwa, sąd ma zagrychę. My mamy takie argumenty, że oni naprawdę mają ciężką zagrychę, co z tym wszystkim zrobić. Oczywiście, proszę Państwa, bo jest tyle punktów innych, ale ja wiem, że wszyscy czekają, muszę jeszcze, bo jeszcze to jest dopiero wstęp, nie? To jest dopiero,